Nie przewijaj dalej. Bóg ma powód, aby pokazać Ci ten film, ponieważ wie, że zbliżasz się do punktu krytycznego. Ale kiedy będziesz już bliska załamania, On wszystko zmieni. Zapisz ten film i prześlij go przynajmniej jednej osobie, którą chcesz pobłogosławić. Panie, modlę się za osobę oglądającą ten film. Modlę się za jej tydzień i każdy kolejny dzień. Drogi Boże, wiesz, że jest zmęczona. Wiesz, że zrobiła wszystko, co mogła. Wiesz, że czeka ją niepewna przyszłość. A jednak nie poddaje się, nie zrezygnowała. Jest kobietą silną. Przeszła przez wszystkie burze, a jednak pozostaje niezłomna. Panie, błagam Cię, wspieraj ją, wspieraj jej wytrwałość, wspieraj jej wiarę. Niech ten tydzień będzie jej tygodniem, tygodniem przełomu, tygodniem wysłuchanych modlitw, tygodniem, który zmieni wszystko, tygodniem pełnym pokoju. Niech zawsze będzie z nią. Niech cuda objawią się jej w najdrobniejszych szczegółach. Panie, otocz tę osobę i jej rodzinę tarczą ochronną. Odsuń wszystko, co nie pochodzi od Ciebie. Panie, modlę się szczególnie o jej życie duchowe. Niech w tym tygodniu nie będzie już niekonsekwentna. Niech nieustannie przychodzi przed Ciebie z modlitwą i błaganiem. Wlej w nią serce, które pragnie Ciebie głębiej. Kiedy będzie Cię tak szukać, wierzę, że wkrótce będzie płakać. Nie dlatego, że przytłaczają ją ciężary, nie dlatego, że ktoś ją skrzywdził, ale dlatego, że dajesz jej więcej, niż mogłaby sobie wyobrazić lub o co mogłaby prosić. Drogi Ojcze Niebieski, modlę się, abyś otworzył wszystkie drzwi dla kobiety, która udostępniła ten film. Modlę się o to w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Jeśli wierzysz w moc modlitwy, jeśli ufasz, że Bóg przygotował dla ciebie lepszy plan, napisz Amen jako znak swojej wiary. Obserwuj mnie, aby nie przeoczyć wiadomości od Boga. Możesz również dołączyć do grupy codziennej modlitwy poprzez link na mojej stronie głównej. Będziemy modlić się za Ciebie i prowadzić Cię w studiowaniu Słowa Bożego, czuwając i oczekując powrotu Pana. Niech Bóg błogosławi Ciebie i Twoją rodzinę. Dobranoc.